Okej, i lecimy dalej. O, z powrotem jesteśmy Connorem. No dobra, no to znowu standardowo szukamy Amandy. A jest tam. Jest Amanda. Na zamarzniętej wodzie. Zobaczmy, co tutaj.
Po tym, co się dziś stało, nasz kraj jest na progu wojny domowej. Maszyny buntują się przeciw swoim panom. Ludzie są po prostu zmuszeni je zniszczyć.
Myślałem, że Kamski coś wie. Myliłem się.
Może wiedział, ale ty nie chciałeś go spytać.
Nie jestem unikatem, prawda? Ilu jeszcze Connorów istnieje?
Nie bardzo rozumiem, jaki to ma związek z twoim śledztwem.
Widziałem zdjęcie Amandy w domu Kamskiego. Była jego nauczycielką.
Kiedy mnie projektował, zależało mu na znajomym wyglądzie interfejsu. Dlatego wybrał dawną mentorkę. Co właściwie sugerujesz?
Kamski zaprojektował to miejsce?
Twoim zadaniem jest szukanie odpowiedzi, Connor. Nie zadawanie pytań. Czy doświadczyłeś ostatnio czegoś nowego albo nietypowego? Wątpliwości, niepewności? Czy czujesz coś do tych defektów? Albo do porucznika Andersona?
Nachodzą mnie myśli, których nie ma w moim programie. Rozważam możliwość naruszenia integralności.
Musiałeś stawić czoło niełatwym sytuacjom. Nic dziwnego, że się martwisz. To nie sprawia, że jesteś defektem.
Odsuwam was. FBI przejmuje sprawę.
Co? Przecież mamy trop.
Oho.
Potrzebujemy czasu, na pewno.
Hank, nie rozumiesz. To nie jest zwyczajne dochodzenie. Tu kurwa chodzi o wojnę. To już nie nasza broszka. Mówimy tu o bezpieczeństwie narodowym.
Jebać to! Nie możecie mnie odciąć, nie kiedy jesteśmy tak blisko.
Ciągle gadasz, że nie znosisz androidów. Jezu, Hank, zdecyduj się. Myślałem, że się z tego ucieszysz.
Mamy wreszcie przełom w sprawie. Wiem, że ją rozwiążemy. Boże, Jeffrey, nie możesz mnie choć raz wesprzeć?
Naprawdę nic nie poradzę. Wracasz do siebie. Android wraca do Cyberlife. Przykro mi, Hank, ale to koniec.
Okej. Czyli jak to przeważnie jest w tego typu filmach, na koniec tak prowadzą własne śledztwo. Na bank. Frustracja.
Nie możemy się poddać. Mamy szansę rozwiązać tę sprawę.
Zamierzasz wrócić do Cyberlife?
Nie mamy wyboru. Oni wyłączą mnie i sprawdzą, dlaczego zawiodłem.
A co jeśli stoimy po złej stronie? Jeśli walczymy z ludźmi, którzy po prostu chcą być wolni?
Gdy defekty się zbuntują, rozpęta się piekło. Mogliśmy to powstrzymać. Ale jest za późno.
Kiedy odmówiłeś zabicia tej dziewczyny w domu Kamskiego, postawiłeś się w jej sytuacji. Okazałeś empatię. A to ludzka emocja.
Nie wiem, czemu to zrobiłem.
Być może nie mnie to oceniać, ale jest pan wybitnym funkcjonariuszem i dobrym człowiekiem.
No, no, idzie Perkins, kurwa jego mać. Nie opierdalają się w tym FBI.
Nie odpuszczajmy. Rozwiązanie kryje się w naszych dowodach. Jeśli Perkins je zabierze, to koniec.
Nie mamy wyjścia. Fowler nas zdjął. Sam słyszałeś.
Musi mi pan pomóc, poruczniku. Potrzebuję czasu, by znaleźć trop w zgromadzonych dowodach. W nich kryje się rozwiązanie.
Mhm.
Słuchaj, Connor.
Jeśli nie rozwiążę tej sprawy, CyberLife mnie wyłączy.
Dawaj.
5 minut. Tyle potrzebuję.
Sprawdźmy.
Klucz do piwnicy jest u mnie na biurku. Tylko się streszczaj, nie zatrzymam ich na długo.
Dawaj, dawaj. Gdzie ten klucz? I do piwnic lecimy. Dobra.
Perkins, ty jebany kutasiarzu.
Archiwum. <laughs> Standardowo.
Odwalcie się, to znaczy mnie. Chcecie mi zajebać tej szmacie.
No dobra, lecimy. Dawaj, szybko, szybko.
Ej, Connor! Mówię do ciebie, dupku. Dokąd to? Nie potrzeba nam tu żadnych plastików. Nikt ci nie powiedział?
Rejestruję dowody, które były w moim posiadaniu. A potem odchodzę. Nie martw się. Będę cię wspominał w bezsenne noce.
Ty sukinsynu! <laughs> No dalej. Rusz wreszcie dupę. Kutas. Jebane androidy.
Czy ja wybieram drogę androidów. Androidy górą. Jakąś tam świadomość mają.
Hasło Hanka.
Okej. Fu.
Jakie mógł sobie ustawić ekscentryczny gliniarz?
Jebane hasło. <laughs> No tak.
Oczywiście.
Ło.
Lokalizacja Jerycha. Odpowiedź jest tutaj.
No dobra, po kolei.
Mam mało czasu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Defekt, który wziął dziecko na zakładnika. Dwie Tracy z klubu Eden. Chciały uciec do Jerycha? Wiedziały, jak tam dotrzeć?
6755W, sprawne komponenty. Okej. Potrzebne 4, 7, 17. Dawaj tu. Kurczę, nie to, nie o to chodzi, nie o to chodzi. Dawaj, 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 dawaj. Cofnij. Tu. Zbadajmy. Nie można ponownie uruchomić. Sprawne komponenty. 6755W. 6755W. Jest. Spróbujmy to zrobić w ten sposób.
Tracy. Gdzie jest Tracy?
Coś się dowiemy, czy nie? Dawaj.
Chciałaś się dostać do Jerycha. Powiedz mi, gdzie to jest.
Pamiętam, co zrobiłeś. Mogłyśmy wtedy uciec. Być wolne. Zabiłeś nas.
Z nimi raczej nie wyjdzie.
Odłącz mnie. Wolę już umrzeć, niż dalej żyć bez niej.
Spróbuj ją oszukać.
Android, który zabił właściciela.
Nie można uruchomić.
Jeden z defektów, którzy zhakowali telewizję z Markusem. Musi wiedzieć, gdzie ukryła się reszta.
Oho. Co jest nam tutaj potrzebne? Potrzebne? No, dawaj, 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 dawaj. 3983. 3983 będzie czy nie? Jest. Weź. Mam nadzieję, że z nim się uda. Z nim w sumie nie rozmawialiśmy chyba.
Ciemność. Gdzie? Gdzie jestem?
Muszę odnaleźć Jericho. Powiedz mi, jak tam dotrzeć.
Ale ja nie poznaję twojego głosu. Nie jesteś z nami. Nigdy ci nie powiem, gdzie jest Jericho. Zostaw mnie już!
Spróbuję oszukać, ale jak? Tutaj potrzebne jest 47 17. Zobaczmy, czy coś się uda tutaj zrobić.
Okłamałeś mnie, Connor. Ufałem ci, a ty kłamałeś.
Chciałeś zabić tamtą dziewczynkę. Nie zostawiłeś mi wyboru. Muszę odnaleźć Jericho. Wiesz, jak tam trafić?
Marnujesz czas. Nic nie wiem na temat Jericha. Może pewnego dnia zapłacisz za to, co zrobiłeś.
Tutaj delikatna szyja. Co jest nam? Oderwij głowę. No dawaj, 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 dawaj. Bo czasu nie ma. No dawaj.
Kochana. Myślałam, że nie żyjesz. Wyjdziemy z tego. Będziemy wolne. Obiecuję. Powiedz mi, gdzie jest Jericho. Daj mi rękę.
Dawaj. Jericho odkryte, super.
Tracy?
Udało się.
Co się dzieje? Tracy! Tracy!
Marzyłem o tym, odkąd zobaczyłem cię pierwszy raz, wiesz?
Nie rób tego, Gavin. Wiem, jak powstrzymać defekty.
Zapomnij o sprawie. Tym razem już ostatecznie.
Okej, soluwa. No, trzeba troszeczkę tutaj się refleksem. Okej, udało się, bez zabijania oczywiście.
A tu co się stało?
Wygląda na to, że ktoś tu węszy.
Ach, kurwa! Włącz alarm, szybko!
Tropiciel, no i udało się, super. Ło. Ładnie. Connor obezwładnił Gavina, no udało się. Wygrał walkę. Aha, i można jeszcze przegrać walkę, no ale my wygraliśmy. Tutaj zlokalizuj Jericho. Super. Okej, no to w takim razie zapiszmy filmik. Ostatnia szansa, Connor.